Przyjechałam 24 lutego, kiedy właśnie się zaczęła ta przeklęta wojna. Przyjechałam z dwójką dzieci, z jednym plecakiem i nic.
Wojna na Ukrainie spowodowała wiele nieszczęścia. Wielu ludzi ucieka ze swoich domów. Opuszcza wszystko, co ma i z jedną walizką idzie w nieznane tak naprawdę. Ale spowodowało to też wiele, wiele dobrych rzeczy, wiele odruchów serca. Polacy ruszyli tłumnie do pomagania, również tczewianie. Wiele osób udziela schronienia, wiele osób dzieli się tym, co ma, daje pracę, daje opiekę. Ci, co nie mogą inaczej, przynoszą dary, przynoszą swoje ubrania, przynoszą nowe rzeczy, przynoszą jedzenie, przynoszą kosmetyki, żeby ludzie, którzy nie mają nic, mogli mieć chociaż namiastkę domu. Każdy człowiek potrzebuje, żeby się ubrać, potrzebuje, żeby coś zjeść i staramy się, aby Ukraińcy, którzy uciekli przed wojną, mieli chociaż tyle. Dzięki inicjatywie mieszkańców, dzięki inicjatywie społeczników powstało centrum, w którym ta pomoc jest udzielana. Jesteśmy w tej chwili na Kwiatowej, Kwiatowa 2 w Tczewie. Jest tutaj siedziba Kościoła Zielonoświątkowego w Tczewie. Jednocześnie wielkie chrześcijańskie centrum społeczne.
W internecie dowiedziałam się o takim miejscu jak to, że państwo pomaga nam, Ukraińcom, wszystkim, od rzeczy do pościeli, jedzenia, no wszystko.
Powstał tutaj też butik społeczny, powstało miejsce, gdzie dary są rozdawane, jest kawiarenka, jest sala rekreacyjna, jest również miejsce banku żywności, który rozdaje tutaj dary spożywcze.
Wychodząc naprzeciw sytuacji, którą mamy obecnie, Bank Żywności w Tczewie będzie codziennie wydawał produkty spożywcze dla osób przybywających zza naszej granicy. Chcemy po prostu im pomóc, przekazując produkty żywnościowe od producentów, ze sklepów, ze zbiórek żywności. Zachęcamy również obywateli Tczewa do przynoszenia żywności długoterminowej, która będzie na bieżąco wydawana osobom najbardziej potrzebującym.
I wszyscy, którzy potrzebują tej pomocy, do nas się zgłaszają, przychodzą tutaj, korzystają z tego, biorą tyle, ile mogą, my dajemy tyle, ile możemy. Jest czas na rozmowę, jest czas na pocieszenie, na pokrzepienie, na przytulenie. Jest czas na łzy smutku, ale też jest czas na łzy radości, na podziękowania. To wszystko się tutaj dzieje. Jest sklepik, gdzie są ubranka dla dzieci, dla dorosłych ubrania, buty, chemia, ręczniki, pościel, wszystko, co dostajemy, przekazujemy dalej. Jest do dyspozycji sala do rekreacji, dzieci grają w piłkarzyki, dzieci rysują, jeżdżą samochodzikami. Wolontariusze nasi im w tym pomagają, żeby się wszystko działo tak, jak trzeba.
Jestem jedną z wolontariuszek i w trakcie, kiedy rodzice zaopatrzają się w rzeczy, które akurat potrzebują, zapewniamy opiekę dla dzieci, mogą sobie wtedy na spokojnie wypić kawę.
Jest kawiarenka, w której można usiąść, wypić herbatę, zjeść kawałek ciasta i chwilę pobyć w spokoju, w dobrej, miłej atmosferze.
Chciałabym bardzo podziękować, bo jest naprawdę trudny czas w Ukrainie i nam bardzo tutaj trudno. Tym, kto nie zna język polski, to jeszcze trudniejsze, ale wszyscy naprawdę się stara mówić po ukraińsku, trochę po rosyjsku, ale to jest bardzo miło i my serdecznie dziękujemy naprawdę od wszystkich Ukraińców, że nam pomagacie.